Była recenzja A siedemdziesiąt, była A pięćdziesiąt, zatem przyszedł czas na długo wyczekiwaną opinię na temat A czterdzieści. Omawiany dzisiaj model to, jak sama numeracja wskazuje, najtańsza wersja tegorocznych średniaków z linii A. Ku mojemu zaskoczeniu telefon ma sporo wspólnych cech z droższymi braćmi, choć są też różnice, a te w większości przypadków niestety mają wydźwięk negatywny. Konstrukcyjnie telefon można pomylić z A pięćdziesiąt, szkło z małym noczem z frontu, plastikowe body, z zaznaczeniem, że tutaj skaner odcisków znajdziemy z tyłu urządzenia, a i jednego obiektywu aparatu też się pozbyto. Tego odpowiedzialnego za głębię ostrości. Do tego elementu telefonu wrócimy później. Nie jest dla mnie zaskoczeniem, że telefon nie posiada indukcyjnego ładowania czy certyfikatu wodoszczelności, nawet nie oczekiwałem takich luksusów w tym segmencie cenowym. Choć N F C do płatności zbliżeniowych się znalazło, za co ogromny szacun. Jednak mając styczność ze znacznie tańszym Redmi Note siedem, aktualnie podobnym cenowo Honorem osiem X czy Mi osiem Lite, oczekiwałem chociaż przyzwoitego fizycznego skanera odcisków palców. Niestety mocno się zawiodłem. Ten mimo reakcji nawet na krótki dotyk działa sprawnie. Tak sama animacja, a raczej jej brak, działa po prostu wolno. Jest to poziom nieznacznie szybszy od tych zaszytych w ekranie A pięćdziesiąt czy A siedemdziesiąt, ale do Xiaomi sporo brakuje. Nie brakuje jednak nic w przypadku ekranu, wręcz powiedziałbym, że jest to jeden z najmocniejszych elementów smartfona. Kompaktowe pięć i dziewięć cala. Tak, dożyliśmy czasów, że sześciocalowy smartfon uważany jest za kompaktowy. Z grubszymi, choć regularnymi ramkami, poza dolną, plus mały noczyk, no jest bardzo ok. Proporcje wyświetlacza Super AMOLED dziewiętnaście i pół do dziewięciu oraz P P I na poziomie czterystu trzydziestu siedmiu punktów na cal. Genialna czerń, mocno nasycone kolory, bardzo dobre kąty widzenia, personalizacja balansu bieli, filtr światła niebieskiego. W tym elemencie smartfona jestem jak najbardziej na tak. Za pracę urządzenia odpowiada autorski procesor od Samsunga Exynos siedem osiem osiem pięć. Jest to procesor wykonany w technologii czternastu nanometrów, ośmiordzeniowa jednostka wspierana przez układ graficzny Mali G siedemdziesiąt jeden M P dwa. Wersja pamięciowa dostępna na rynku jest tylko jedna, cztery sześćdziesiąt cztery, z możliwością rozbudowy tej pamięci wewnętrznej poprzez kartę microSD. I niestety łącząc te komponenty z Androidem dziewięć zero oraz One U I wersji jeden jeden otrzymujemy przeciętną do bólu wydajność smartfona. Urządzeniu zdarza się przyciąć, zamrozić aplikację, nie każda gra będzie działać tak jak powinna, a jeżeli jaracie się suchymi cyferkami, to też cudów nie uświadczycie. To samo mogę powiedzieć w aparacie Galaxy A czterdzieści. Nie zrozumcie mnie źle, bardzo szanuję Samsunga za szeroki kąt w tej półce cenowej. Jednak umówmy się, poza tym elementem telefonu w segmencie aparatu Samsung nie ma zbyt wiele do zaoferowania potencjalnemu klientowi. szesnaście megapikseli, ten główny ze światłem jeden siedem oraz piątka ultra szeroka. Tak jak wspomniałem na początku, brakuje obiektywu odpowiedzialnego za wyłapywanie głębi. Ba! Problem jest na tyle skomplikowany, że tę można wyłapać software'owo, ale tylko w momencie robienia zdjęć twarzy i nawet wtedy wygląda to słabo. Telefon ten rejestruje także wideo w maksymalnej rozdzielczości Full H D, zachowując przy tym trzydzieści klatek na sekundę. Zatem jeżeli szukacie telefonu od tysiąca do tysiąca stu pięćdziesięciu złotych z nie najgorszym aparatem fotograficznym, to niestety szukajcie dalej. Bateria trzy tysiące sto miliamperogodzin, dająca plus minus cztery godziny czasu pracy na ekranie. Jest też szybkie ładowanie, dzięki któremu mam możliwość naładowania smartfona od zera do stu procent w coś około półtorej godziny. Zatem jak widać nie jest źle, choć do rewelacyjnych wyników także daleko. Audio jak audio w tym segmencie. Okrojony equalizer, przeciętny do bólu dźwięk na słuchawkach, pojedynczy głośnik mono. Niestety moimi pośladkami jakość audio nie zatrzęsła. Nie zrobiła to też oficjalna cena tysiąc sto czterdzieści dziewięć złotych. Okej, nie jest to kwota ogromna znając ceny innych telefonów, jednak za to, co oferuje nam omawiany dzisiaj smartfon, można byłoby oczekiwać trochę więcej, tym samym przestając tylko spoglądać na logo. Zatem podsumowując, jaki jest Samsung Galaxy A czterdzieści? Przeciętny do bólu. Jedyny element wyróżniający go na tle tej całej przeciętności to bardzo dobry ekran Super AMOLED, N F C oraz szybkie ładowanie. No i szanuję, że dożyliśmy czasów, w których to nawet stosunkowo budżetowe smartfony mają już złącze U S B C. Co na minus? Ślamazarny skaner odcisków palców, średni aparat, problemy z wydajnością, a i sama cena nie zachęca do zakupu. Zazwyczaj nie wystawiam ocen, bo te często wypaczają opinie na temat danego smartfona, ale tym razem zaryzykuję.
Kaczka to maks, co może z ciebie być.
Mocno naciągane siedem na dziesięć. Jak dostaniesz za złocisza u swojego operatora w rozsądnej kwocie abonamentowej, możesz wziąć. To nie jest paździerz, jednak w tej cenie jest masa lepszych telefonów. Słowem końca, ja rozumiem, że nie każdy potrzebuje ultrawydajnych smartfonów, nie każdy chce wydawać ogromne kwoty na nowoczesne telefony, dlatego też w przypiętym komentarzu pozostawiam Wam kilka urządzeń w podobnej lub niższej cenie, które moim zdaniem będą znacznie lepszym wyborem, aniżeli omawiana dzisiaj A czterdzieści. Dziękuję za Twoją uwagę oraz sam fakt poświęcenia tych kilku minut na obejrzenie tego materiału. Widzimy się za parę dni w kolejnych filmach. Pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia.